Cześć, w tym filmie dokonam kolejnej modyfikacji gry Duszek w labiryncie. E, zmienię teraz planszę i pokażę Ci, jak gra się uatrakcyjni wizualnie poprzez zamianę tła na inne, nie na takie czarno-białe, a na inne gdzieś tam lekko zmodyfikowane w programie graficznym. E, oczywiście tę modyfikację można dokonywać mocniej, bardziej zaawansowanie. Ja chciałem zachować jakby te widok tych bloczków, żeby miał gra taki klimat, ten, który, który był pierwotnie. Więc e, pierwsze, narysowałem tą planszę, przerobiłem sobie w programie graficznym. Załaduję teraz tło. Pokażę Ci tło z dysku, więc tutaj najeżdżam, e, najeżdżam e, myszką, kursorem i wybieram tutaj wczytaj tło i z pulpitu wrzucę sobie tutaj tło e, mojej planszy. Ok, zobacz, to jest ta sama plansza, ale jest zmieniony tutaj klimat, jakby zobacz, że ona wygląda troszkę inaczej. Domalowałem, zmieniłem kolor tutaj tych ścian na inny, podłogi jakby tak, i zmieniłem tutaj na czarno, te, znaczy były na czarno, ale pomalowałem na zielono, takie ala, ala jakby to są drzewa. Chciałem to zasymulować, że to są takie drzewa, tutaj gdzieś las, gdzieś nasz, nasza postać chodzi w lesie. Problem główny takiego rozwiązania jest taki, że jeżeli pokolorujemy te krawędzie innym kolorem, to nasza postać nie będzie mogła, znaczy będzie mogła przechodzić przez ściany. Więc e, dlatego, że nie wykrywamy koloru właściwie, bo mam ustawiony aktualnie, że nasza postać nie może przechodzić przez czarny kolor, a tutaj jest kolor zielony i ona raz sobie może przechodzić przez te zielone kolory, a raz nie może. Jakby się baguje ta gra i trzeba rozwiązać ten problem. Więc e, jest to do rozwiązania e, całkiem nietrudne. Więc zobacz, że tutaj mamy zdefiniowaną procedurę kolory, która wykrywa, czy dotyka nasza postać czarnego koloru, czyli ja miałem tu pierwotnie czarne ściany, a teraz one są różnokolorowe. Też na nie nie chciałbym wchodzić. Więc muszę jakby odwrócić tutaj sobie logikę tego, tego warunku. Czyli mam, że jeżeli moja postać dotyka czarnego koloru, to ma się cofnąć. A ja teraz zrobię tu odwrotność, czyli zobacz, że tutaj z wyrażeń mogę zastosować zaprzeczenie, czyli mogę sobie zmienić, że jeżeli moja postać nie dotyka koloru, i tutaj teraz nie czarnego, tylko innymi słowy, jeżeli moja postać nie jest na tej podłodze, która jest brązowa, to wtedy ma się cofnąć. Czyli odwróciłem sobie logikę tutaj tej gry.
I teraz zobacz, że działa to też poprawnie. Mam tło inne. Już nie mogę wrócić niestety na żółte, no bo, no bo żółte nie jest, bo mogę wchodzić tylko na brązowe. Więc odwróciłem tu w prosty sposób logikę tej gry, a zobacz, jak gdzieś to wygląda ciekawie, że jestem w lesie, mógłbym tutaj w ogóle inaczej troszkę pomalować to wszystko, żeby to trochę wychodziły jakieś drzewa, krzewy tutaj zamiast tych prostokątów, chociaż chciałem je zachować jakby dla, dla pierwotnego pomysłu gry. Więc, więc w ten sposób tutaj poprzez proste zaprzeczenie możesz uzyskać fajny efekt, e, zmieniając tutaj, modyfikując tą, tą grę tutaj jednym, jednym warunkiem. Czyli pamiętaj, że warunki są spełnione tak normalnie jakiś może być, ale możemy też zaprzeczyć ten warunek, czyli może się wydarzyć coś tutaj, jeżeli to nie jest konkretnie tym, tak? Czyli zaprzeczenia czasem się przydają, jak w tym przypadku, szczególnie plansz jakiś, jeżeli chcemy tutaj chociażby taki efekt uzyskać, że moja postać sprawdza teraz nie kolor ściany, tylko kolor podłogi, tak? Czyli sprawdzam, czy jeżeli nie dotyka koloru tego, czyli innymi słowy, jeżeli nie stoi na podłodze, to nie wolno jej iść gdzie indziej, może stać tylko tutaj, jeżeli nie stoi, to się cofa. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten pomysł Ci się przyda. Jeżeli Ci się przyda, daj łapkę w górę. Dzięki, cześć.